Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z trzydziestego ósmego polskiego serwera. E, Dzisiaj mamy ostatni dzień eventu epickiego, dwudziestego szóstego kwietnia. I za pięć minut jest już północ. I ogólnie plan na dzisiaj, jak widzicie w tytule odcinka już, to pierwsze przedmioty z runami. Więc wejdę sobie do menadżera areny i złożę już, już tą ofiarę, żeby nie przegapić tej północy, bo po północy będą nowe itemki tutaj w zbrojowni i w gabinecie magii, więc może od razu uda się coś trafić. Więc ja to sobie restartuję. Już mam ponad tysiąc, tysiąc sześćdziesiąt osiem dokładnie, więc już te przedmioty z czarami runicznymi są możliwe do trafienia. No i jestem po awantur-, awanturniczości już, bo za chwilę właśnie jest północ. E, co tu możemy zrobić? Zagrać sobie z ziomkiem. O, może ud-, uda się trafić duszę. Mamy dwie kości. Aj no.
Jak pech.
Oszukał nas znowu. Dobra, to toalety. O, jeszcze nic nie wrzucałem. Bardzo dobrze, że wszedłem, bo bym zapomniał. E, dzisiaj klejnot. I po północy klejnot i będzie dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Ten klejnot to w sumie trochę z nim poczekam, bo na inteligencję to szkoda. Więc zobaczę, co tam innego trafię później. To będę mógł sobie ulepszać z, z czasem. Yy, I dobra, czekamy na tą północ, zobaczymy jak tam przedmioty. A póki co pupile. Walki porobione. Nowych pupili chyba nie trafiłem. Chyba że tego, tego z Nigdelandii, tak, ostatnio mogłem go znaleźć i właśnie jego trafiłem. A tak to chyba za dużo nic się nie zmieniło, jedynie, y, to środowisko przeszedłem chyba. Dobra.
Pomóc w czymś?
Jeszcze sobie przejrzę gabinet magii i zbrojownię. Póki nie ma w tej północy. Y, Zręczność, siła. Pod siłę znowu.
Witaj!
Wytrzymałość. Inteligencja dwieście osiemdziesiąt pięć. To by było ciekawe nawet. Chociaż nie jestem przekonany co do tego grzyba i też klejnot kolejny pójdzie. Ale te klejnoty w ogóle teraz dobre, dwieście siedemdziesiąt. A tutaj mam klejnot po sto pięćdziesiąt. Nie, czy ten jest taki słaby po prostu? A, bo są sta-, starsze itemki po prostu. No dobra, to ma sens.
Witam.
Wiedźmy dzisiaj nakrycia głowy dziewięćdziesiąt procent. Dobra, u kowala rozmontowałem itemki, nie rozmontowałem, dobra. Dobrze, że jestem przed tą północą. To sobie te itemki powrzucam jakieś cztery siedem cztery. Za to jest sporo. No wezmę, wrzucę, bo jakiejś dużej różnicy nie ma w itemku.
Siła dwieście siedemdziesiąt siedem. Mm. Dobra, może coś jeszcze kupię, co będzie więcej warte. Korek na przykład. Albo taki pierścień. Co prawda Barbar już ma pierścień. I to nawet całkiem dobry, więc nie ma sensu chyba. Yy, dobra. Także wracamy do kowala. I możemy rozmontować korek za pięćset sześćdziesiąt. Dobra, no to tak zrobię. Yy, I dobra, jeszcze dwie minutki do północy. Yy, więc w twierdzy tutaj się zbudował ten główny budynek na jedenasty poziom i buduję kwatery robotników. I widzę, że, że tutaj mam full surowców, więc jak się zbudują kwatery, to lecę z twierdzami na dwunasty i potem zdali kwatery, żeby skracać czas wydobywania klejnotów, bo to póki co najbardziej jest potrzebne. No w podziemiach o, zbudowały się wrota podziemi, więc szybko jeszcze atak przed północą, żeby się nie zmarnował i elegancko. Na razie nic nie buduję, jeszcze pomyślę, czy na ekstraktor, chyba na ekstraktor będę teraz zbierał osiemnaście tysięcy, no to nie jest aż tak dużo, więc chyba na ekstraktor sobie pozbieram i jego będę teraz budował. No i dobra, jest ta minutka, więc zrobię po prostu sobie ataki w twierdzy. Dobra, ataki zrobione, szkolimy nowych, już dosłownie parę sekund. W lochach pokonałem jednego przeciwnika jeszcze, zapisałem sobie walkę akurat. Ten wojownik posępnego czerepu. To jest drugi przeciwnik. Jego w ogóle tak randomowo stwierdziłem, że podejdę, spróbuję i za pierwszym razem się udało go pokonać. I to prawie pół H P jeszcze zostało, więc całkiem sporo. A i teraz też problem taki mały, że skończyła się ta potka na dwadzieścia pięć procent H P, więc jest trochę teraz problem w tych lochach. No ale myślę, że niedługo to znowu ruszy. Bo ta potka powinna być w kalendarzu za jakiś czas, więc się zobaczy. No i dobra, jest już po północy.
Porozmawiajmy.
Mamy już pierwsze runy w przedmiotach. Tutaj akurat odporność na błyskawice, ale przedmiot bez slota, więc no niepotrzebny, więc biorę po prostu na expa. No i zobaczymy dwie bronie i to z runami. Zaraz sobie spojrzę na nie. Yy, bronie są ciekawsze, więc zostawiam je na za chwilę. Lepsza jakość przedmiotu. Mm. To nawet nie wiem, co daje. Pewnie lepsze statystyki w sensie tej siły i szczęścia trochę więcej daje, tak mi się wydaje. Odporność na zimno. Szansa na legendarne artefakty. Tutaj wytrzymałość dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, to nawet spoko itemek. Także chyba sobie wezmę. Szkoda, że bez runy. No ale dobra, zaraz zobaczymy.
Tutaj fajna broń, ale bez slota. Tutaj fajna, ale pod siłę i bez slota. Ok, no i te dwie najważ-, najważniejsze, najciekawiej się zapowiadające, zobaczmy. sześć osiem cztery pod szczęście, obrażenia od błyskawic dwa procent, ok. Druga zręczność, kurde no. Myślałem, że będzie lepiej. Gdyby tutaj była inteligencja, to bym brał bez namysłu, chociaż widzę, że ma duży rozrzut też ta broń. To może jednak bym się skusił. To obrażenia od błyskawic też fajne całkiem. I byłaby broń do, do Mariusza, ta druga moja. Dobra, ym, póki co podmienię sobie tego kwiatka, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć wytrzymałości. I damy ten klejnot na inteligencję. No i mam tą, ten drugi klejnot. Nie pasowałby do tej broni niby. sześć osiem cztery, no zobaczmy, jakie obrażenia bez klejnotu będą. Dobra, trzydzieści parę tysięcy mniej. Tu mamy pod co? A, dobra, czyli obrażeń na pewno będzie więcej, tylko mniej wytrzymałości. Ile tej wytrzymałości tracę? dwieście tysięcy niby. Dobra, ale pójdę raczej w tą inteligencję i tak. Zobaczmy, trzysta piętnaście, a było, dobra, czyli siedemnaście tysięcy więcej. I cios krytyczny kilka procent więcej. Dobra, no to niech tak zostanie. Dodatkowe obrażenia do błyskawic, zaraz sobie przetestujemy, jak to działa. Yy, tutaj damy Mariuszowi to. sześć cztery osiem, więc to będzie do rozmontowania chyba. dwa tysiące sześćset aż. Strasznie dużo kamienia. tysiąc dwieście. Aha, bo jest raz ulepszony, to dlatego. Dobra, więc to sobie rozmontuję chyba. Ewentualnie do kościoła. Aha, do kociołka jest dwa razy tyle w sumie.
Czego dusza potrzebuje? Miło cię widzieć.
Pieniążków. Dobra, no to sprzedam. Yy...
Właśnie próbowałem.
Dalej jeszcze mogę tego zęba rozmontować. Niech będzie ten ząb. I reszta itemków to są takie średnie bardzo, więc one takie raczej do kociołka jak już. Jak się trafi akurat ten item, a dzisiaj jest, są te bronie. I ten pas chciałem podmienić, bo daje sporo więcej inteligencji. Ale to muszę znowu klejnot trafić. A nie, pas mam nawet taki, dobra, to bardziej byłby... W sumie byłby do mnie, ten by do Mariusza poszedł po prostu. Dobra, to mogę dalej ulepszyć, już na siedemdziesiąt sześć poszło. No i mogę zrobić w zasadzie podejście w lochach jakieś z tą nową bronią. I zobaczymy, czym to się różni.
Jest taki odgłos dodatkowy tych błyskawic właśnie. Zakładam, że po prostu jakiś dodatkowy bonus do obrażeń i tyle. Akurat tutaj tornada nie mogę dalej zrobić, ten czterdziesty drugi poziom. Się na tym zatrzymałem na razie. Więc to sobie zostawię. No wieżę jeszcze nie ruszyłem. W zasadzie mogłem jeszcze sobie przedmiot ulepszyć trochę. No i w sumie to zrobię. Tą broń, myślę. Świeża broń, więc można ze spokojem ulepszać. But na kolejny poziom. I dobra, tyle z ulepszeń. Tutaj karczma się robi. E, dalej arenka. Możemy zrobić jakąś walkę. Niech będzie ten Berserk standardowo. dwieście pięć, sześćset. To broń ma masakryczny rozrzut. trzysta siedemdziesiąt osiem, dziewięćset dziewięćdziesiąt. Bardzo duży. Dobra, no i zobaczmy jeszcze sobie te itemki pod towarzyszy. Ten ma pierścień barbar, więc się nie przyda za bardzo. Tutaj jest pod wytrzymałość, a Kunegunda nie ma. Więc próbujemy trafić do Kunegundy. Chociaż nie, bo nie wrzucę klejnotu dzisiaj. A jak wrzucę zwykły przedmiot, to mi zaliczy za dwadzieścia pięć. Już tego nie spłukam dzisiaj. Więc czekam na ten klejnot za trzy godzinki. Dobra, to zobaczymy, co tam się trafi później. Więc jak będzie na inteligencję, to sobie zostawię. I ogólnie dzisiaj chyba trzy klejnoty wydobędę. Jak co osiem godzin, to o tej trzeciej, jedenastej i tam siedemnastej. Więc myślę, że spoko. A w sumie jeszcze potem jeszcze jeden. No dobra. No także w tym odcinku to będzie mniej więcej na tyle. E, dzisiaj będzie streamek koło dwunastej, trzynastej. Ten odcinek powinien około jedenastej być właśnie, więc tak za godzinkę pewnie będzie stream. Więc zapraszam na niego. No i po streamie teraz będę sobie klikał po prostu dalej to, ulepszał. Em, no i zobaczymy, może jakieś fajne przedmioty z runami trafimy. Te runy ulepszamy dalej. Następny próg jest chyba na dziesięć tysięcy run właśnie. I wtedy te runy będą, czy te zaklęcia runiczne będą coraz lepsze. Zobaczymy, jak to się tam rozwinie. No, a na razie to będzie na tyle. Zapraszam za godzinkę. Na razie, cześć.